Gospel dla zabieganych.
Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus zaczął mówić: to plemię jest plemieniem przewrotnym. Żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany prócz znaku Jonasza. Jak bowiem Jonasz stał się znakiem dla mieszkańców Niniwy, tak będzie Syn Człowieczy dla tego plemienia. Ludzie często domagają się od Boga znaków, niezwykłych dowodów Jego obecności i działania. Jezus jednak przestrzega, że prawdziwa wiara nie polega na szukaniu cudownych potwierdzeń, ale na otwarciu serca na Boga, który już do nas mówi. Znakiem, jaki daje Jezus, jest znak Jonasza. Prorok Jonasz głosił Niniwitom nawrócenie i ci, choć byli poganami, przyjęli to wezwanie i zmienili swoje życie. Jezus, Syn Boży, jest jeszcze większym znakiem. Jego śmierć i zmartwychwstanie to ostatecznie objawienie się miłości Boga i Jego mocy nad grzechem i śmiercią. Czy potrzebuję kolejnych znaków, by uwierzyć? Czy raczej otworzę serce na Jezusa, który już do mnie przyszedł i zaprasza do nawrócenia?
Gospel dla zabieganych. Chwila z Ewangelią.